E, siema. E, witam was tutaj na tym kanale. E, dzisiaj będziemy sobie robić domki. Już wam pokażę, gdzie jesteśmy. Nie ma dzisiaj ze mną mojego kolegi, bo robi test, bo ja to nagrywam teraz. Jest dwunasta siedemnaście i nagrywam to pomiędzy lekcjami online. Więc nie będzie jakiś długi odcinek, ale tak, tutaj jest stolica. A ja będę nagrywał, a ja będę budował tutaj domki w grocie. To jest takie miasteczko obok. Tutaj już zrobiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć domków poza odcinkiem. Na przerwach. Porobiłem miejsca, gdzie domki mają być. I dzisiaj je zrobimy. Może nie wszystkie. No ale im więcej, tym lepiej. E, jeszcze chwileczkę. E, dobra. Ale to budujemy. Takie zwyczajne domki, małe, żeby po prostu zapełnić tutaj miejsce i żeby wyglądało to jakoś. Nie, nie są jakieś ładne. Takie zwyczajne, brzydkie domki. I tutaj jest taki teren na nie wyznaczony już. Tak, tutaj chyba też damy w sumie. O. Tutaj może być już to. Taki żywopłot fajny. Jeszcze wejście. Tu będzie wejście może, nie wiem. Mm. Pyk. O. No to teraz budujmy go gdzieś tutaj może w sumie. Pyk. Pyk. O. E, dobra, małe problemy, już jestem. Pyk. No, taki luźny odcinek, budowanie domków zwyczajny jakiś. Patrzcie na to. Całe tutaj time set day.
O. I już kończymy daszek. Pyk, pyk, pyk. O. No i pierwszy domek skończony tutaj. Teraz kolejnym jakimś zajmiemy. Na przykład, no dobra, tym najpierw może. Tutaj może niech będzie żywopłot, bo tutaj ulica, żeby nie śmierdziało stąd spalinami. Mm. Tutaj w sumie może być już płotek fajny taki. Pyk, takie coś. A tutaj jest za wysoko, tutaj też będzie musiało być. Tutaj na trzy, żeby tutaj się nie dało wejść stąd. O, w ten sposób. Tutaj będzie murek na górki ładne. To, to jest nasz, nasz szczyt. Jeden z największych chyba. Tak? Monte San Giorgio. Dobra, tu będzie wejście. Domek będzie gdzieś tutaj chyba. O. Pyk. Podłoga. Drzwi. Pyk, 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 pyk. Tutaj w sumie może być tak. Mm. I daszek teraz. Znowu. O. Jeszcze będę mógł wam pokazać, bo no już mówiliśmy. Jesteśmy głupi i my, myśl, my myśleliśmy, że, e, że jak pada deszcz, to śnieg się topi w Minecrafcie. A okazało się, że jednak nie i teraz musimy niszczyć wszystko ręcznie. A jak wiecie, to my mm, respiliśmy bałwany i teraz śniegu jest pełno wszędzie. Tutaj a, całą grotę dzisiaj zrobi, zrobiłem ze śniegu. Już tu prawie nic nie ma. Tutaj jest jakiś mały śnieżek. Pyk. I tam całe światowice tam jeszcze, które potem wam pokażę, po tym domku może.
No i teraz już jest ładnie tam bardzo. Tak kolor-, kolorowo. O, gotowe już. Ja wam tam pokażę. Jest mega teraz. Tutaj też wyłysiłem tą górę, całą stację kolejową. Yy, odśnieżyłem. Tutaj też te gro-, groby, to wszystko było w śniegu, w śniegu, to było brzydkie. I, i tutaj te całe światowice. Wszystko było w śniegu. Bardzo długo to robiłem, ale wyszło mega moim zdaniem. Już jest wszystko pięknie. Nie ma żadnego śniegu. Ha, i tutaj jest takie jedno drzewko z ławeczkami. Pomnik przyrody. No dobra. Idę domki kolejne robić. A i dzisiaj, y, tego K Z dwadzieścia jeden nie ma, ponieważ jakby nie mógł za bardzo teraz, y, grać, więc po prostu go nie ma. I tyle. A po prostu będzie tak. Tutaj może być, będzie tak. Pyk, i tak. Tutaj będzie murek. Taki fajny domek będzie tutaj stał. Pyk. Tutaj będzie do niego wejście może. O! Jest super. Teraz domek sam będzie chyba gdzieś tutaj. Albo nie, tutaj będzie, będziemy, będziemy mieli dużo miejsca. Pyk. O, pięknie. O nie, nie pomyślałem. No nie, teraz nie. O, chwila. Tutaj mi kolega chyba dzwoni. Wait. O, dobra, siema. Właśnie kolega wbił.
O, siema, siema, no.
Siema. Nagrywam odcinek, buduję domki.
Okej, okej, dobra, to ja już wcho- będę wchodził na Minecraft, już wchodzę.
Mhm.
O masakra, to ćwiczę. Trochę się boję, co wyjdzie z tego ćwiczenia.
No.
Bo mieliśmy teraz takie ćwiczenie na ocenę na lekcji.
No, z polskiego.
Tak, z polskiego, no. No, no, no nie wiem, na co z tego wyjdzie, no.
Mm, o nie.
Mam nadzieję, że coś dobrego.
No, ja liczę na, ja liczę na czwórkę.
Dobra. No ja już, ja już wchodzę na y, serwer.
O, no widzę, widzę. Pyk. No i chodź, chodź sobie do grot, chodź, chodź sobie do groty, do Światowic i zobacz sobie, jak ja tam odśnieżyłem.
Jasiu, ja tutaj też odśnieżyłem.
To ja zaraz zobaczę tam do mieć, no ale patrz.
To jeszcze nie wszędzie, bo... Ej, bo nie tepa mnie, bo y, nie zdążyłem, ale...
Fajnie.
Uuu.
Wszystko odśnieżone, to było pełno śniegu, a patrz tam, ile, jak to w ogóle nie ma śniegu.
Wiem, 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 wiem. Idę do Światowic.
Całe torowisko tutaj było zaśnieżone, tutaj to całe było zaśnieżone.
Tak, to wiem, to wiem, to wiem, to wiem.
Te groby stare i całe Światowice są już odśnieżone, tak całusieńkie. A i patrz drzewko tutaj, patrz.
Gdzie jest to drzewko?
Tutaj, tutaj, tutaj.
A to... Lol.
<laughs> Takie fajne. Pomnik przyrody.
Ała, ale mnie laguje, dobra. No to idziemy robić te domki szybko.
Właśnie słyszę. No tak. To chodźmy robić domki.
Ja tu już jestem.
No tak, wiem, widzę. Zróbmy te domki różne. A, jeszcze tutaj nawet jest miejsce na domek.
Dobra, wezmę sobie.
Dobra, gdzie robisz domek?
Eee, wszystko jedno, ja zrobię może tutaj. Albo nie, ja tutaj.
Tutaj?
Nie, dobra, ja tutaj, na środku.
Okej, dobra, to ja zrobię tutaj. Tutaj będzie takie oddzielone, żeby...
O właśnie, no jakbyś mógł odgrodzić coś.
No by też się przydało.
Taki, taki szybki, mały zrobię. Bo zbytnio tutaj nie ma miejsca. Mm, najlepszy.
A, tu będzie tak już. Ja robię takie najmniejsze.
No ja, ja też robię mały, no.
Takie zwyczajne, fajne. Dobra, to... Tak na środku budujesz?
No, to
Żeby, żeby mieli więcej terenu takiego, wiesz.
taki robię, bo no nie wiem, taki lubię. Kurczę, dorsów co nie skopiowałem.
A to... Dobra. No. Pyk.
O nie, to, to jest w takim głupim miejscu, że chyba wychodzi na to, że szyby to oni tylko z tyłu będą mieli, bo mają najbardziej sensowne.
Ale co z tego?
Tył.
Zrób im tam przynajmniej, żeby... No, z boku tutaj im zrób przynajmniej. Żeby mieli trochę...
No tu zrobię.
Trochę światła przynajmniej, tylko dla światła przynajmniej.
Buga. Pa, oni chcieli takie szyby, chłopie.
No git, git.
Ale tu też zrobię, tu też zrobię. O właśnie, właśnie.
Dobra, jeszcze tutaj.
A jeszcze zrób tutaj z tyłu ten, nie? Chociaż tutaj nie musisz żywopłotu, tylko tutaj można. Pyk. A jak chcesz, to możesz dać żywopłot.
Uj.
Skończone.
No ja już kończę.
Mm. I git.
Dobra, no a jeszcze jeden, nie? To chwila, może ja zrobię.
No, to, to ty zrób tutaj, a ja jeszcze trochę tutaj też, bo już jest trochę miejsca. To już od razu jest zrobione. To, to będzie tak.
Kurde, nie umiem stawiać żywopłotu. Ogłaszam, że nie umiem stawiać żywopłotu.
<laughs>
Chwila, jeszcze jeden.
Pyk, okienko. Drugie okienko.
Dobra.
Ups. Pyk, pyk. Okien.
Mhm.
Już jestem. Już, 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 już. O.
Spoko.
Pyk. Pyk, pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. Ale mnie nawet garstek boli tych wszystkich domów.
No bo to aż boli, jak tak się klika cały czas.
A ja już dużo zrobiłem tych domów też. Ale tu jest ostatni jeszcze, to nie wiem.
Dużo.
Zacznę go robić, a go zrobimy razem.
No to zobaczmy, no szybko.
Ja już go zacznę.
Chwila, bo mi jakoś dziwnie się robi teraz te domki.
Tutaj.
Dziwnie, nie, nie umiem dobrze postawić bloku na przykład. Zostawiam je w ogóle nie w tym miejscu, co trzeba.
Tutaj są tory, tory tutaj.
Dobra, skończyłem. Mm, to idę robić.
No to teraz zrób tutaj ze mną, please.
Dobra, no to tutaj będzie wejście. Jakby, wiesz, na działkę.
No. To zrób, no. Tak, tak.
I duża działka taka. Nawet spora ta działka.
A, już tutaj też są. Tutaj w sumie ja bym zrobił... O dobra, tu będzie murek. Będzie ładnie.
No ale tu będzie tak.
No ta działka jest duża, więc tu możemy w sumie zbudować trochę większy domek.
No.
Chyba że ci się nie chce.
No zróbmy.
Może tutaj będzie furteczka taka tu.
Taki może.
No możemy, tylko czemu... Ja, ja nie robił tego tak na środku, bo oni tu mają tak dziwnie.
Właśnie, aha, tak.
Ja bym to zrobił w rogu ten dom, gdzieś tutaj lub tam.
Aha. Właśnie, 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 właśnie. No. Nie, wiesz co, ja bym zrobił...
Bo marnujesz tylko miejsce.
Ja bym zrobił, o właśnie, no.
Już lepiej tutaj zrobić, tak przy rogu tutaj.
Nawet jeszcze, tak.
I, i wielkie podwórko by było, no. No dobra, to będzie trochę krzywy domek.
Tak, taki inny, no, nie zrobił.
Albo wiesz co? Pyk, pff, już.
O właśnie, no. Nie, chwila, pięć aż zrobiłem, czekaj.
Ło! Ale, ale miałam laga. Czy to ty miałaś laga? Nie wiem.
Nie, ja nie miałem laga.
No to ja miałam laga.
Dobra, tu będzie wejście.
Mhm. Ja już drzwi postawię.
Tak, no, postaw drzwi, szyby możesz zacząć wstawiać jakieś.
Ale tu będzie pierwsze okienko.
E, no tutaj bym nie robił okna.
Nie, to już nie rób. Tylko te dwa wystarczą. Wszędzie już nie rób.
O, bo żeby coś nie było, żeby ten budynek nie był za bardzo szklony aż, nie?
Tak, tak. A, i teraz tak ja zrobię. Znaczy no, tak. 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 I teraz to teraz trzeba.
Dobra, to ja stawiam z drugiej strony.
Ok.
Co? Karol!
Co?
Ale tu, tu musi być blok, gościu.
Aha, nie zauważyłam. Dobra, no to dodajemy blok.
No to postaw. A, o.
Czemu ty to tak nie wybruszyłeś? Weź, weź, weź to zrób. No dobra, już to zrobię za ciebie.
To chwila, bo, bo kurczę, ty tu postawiłeś ten i teraz musiałem to niszczyć i jestem i trochę wolniej.
Masz.
O, no i gitara. No i no dobra. A ile trwa w ogóle nagranie, bo jakby nie wiem.
Nagranie siedemnaście minut, więc chyba powoli kończymy.
O matko, dobra, no to gites jest. To chodź na ten podwórko.
Ej, dobra, fajnie. Ej, zro- ej, nie wiedziałem, że uda się na jednym odcinku zrobić aż tyle domków wszystkich.
No.
Fajnie, dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć domków? Nie, nawet więcej.
Nie no, gościu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Dziewięć, dziesięć. O matko, ty. Dobra, słuchaj, kończymy, bo jakby pani już rozpoczęła spotkanie.
Tak. Dobra, żegnamy się, pa.
Pa, pa, pa. Uhu.
Pa, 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 pa.